Hejka moi kochani widzowie, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku.
Dziękuję oraz pozdrawiam bardzo serdecznie wspierających kanał.
Tym razem oczywiście będę przeglądać nowy motyw. Mamy czwartek. Jestem w ogóle ciekawa, bo może będzie Double Fame. W sensie zapowiedź Double Fame, ale chyba... O, mamy motyw. Znowu jakaś plaża, już trochę nudne to, ale dobra. Koła niezmienione. Ogólnie tutaj gdzieś dokleję kolejną część zadań ogólnie, bo chyba będzie.
Imo te włosy w sumie to nic takiego nadzwyczajnego, może 9,5 na 10, bardzo basic są. A zwierzak w sumie nawet 10 na 10, bo ma swój urok, ale nie wiem w sumie, czy jest taki najlepszy, więc 10 samo.
W sensie ogólnie to już chyba będzie zwierzak i nie wiem, bo już będzie koniec tej części zadań, ale ja w sumie jeszcze jak to nagrywam, na datę nagrywek, to jeszcze nie skończyłam zadań, także... W sumie nie wiem, czy się opłaca robić status, że nagrywam. A w sumie zrobimy, o Boże, 111 grafów równo brakuje. Dobra, to zrobimy status, że nagrywam, no dobra. W ogóle tam Przemek jest na pasku, więc... Także nie wiem, w sensie on chyba też nagrywa. Nie, on nie nagrywa. Co on robi? Przecież on nie ma live'a teraz chyba. Nagrywam. Dobra. Mamy tutaj look Michalinki z poprzedniego motywu poniekąd. Boże, nie wiem, czy ktoś zauważył. Z tym telefonem sobie zostawię, bo mi się to podoba. No. Looka jakiegoś robi. Aha, no dobra, ocenka paku. <clears throat> Mamy tutaj taki pakiet, on podobno jest, nie wiem, słyszałem, suchy, oczywiście od Anety, że on wygląda jak dzwoneczek, tylko oczywiście nie usta, ale to są w ogóle dwie pary ust, więc nie wiem w sumie. Może te pierwsze, w sensie te bez kolczyka? Nie wiem. Włosy w sumie mega ładne, buty też w sumie ładne, mega. Usta w sumie mogą być, raczej bym mogła nosić w sumie, raczej. Zwierzak też raczej <laughs> fajny. Ciekawy w sumie, nie było takiego jeszcze chyba nigdy. No a sukienka to taka, no w sumie może być też. No to może 9,5.
W sensie on nie jest jakiś brzydki, ten pack jest. Jeszcze można go w swoich kolorkach chyba całego zrobić, to już w ogóle ciekawie w ogóle może to wyglądać. Nie wiem, nie wiem, dobra. Dobra, lecimy ocenić nowy motyw. Mamy jakąś plażę znowu. White Sand, biały piasek. O, a rok temu było Black Sand. Ej, było? Czekaj, ja już sprawdzę. A teraz jest biały, nie, jak to zrobili, Boże. Czekajcie, idziemy do tego motywu. O, to był nie ten. Black Beach to był, no ale no od beach do piasku to już niedaleko, nie? <coughs> Chyba czaicie, mam nadzieję, że to już tak blisko. Oj. Teraz jest biały, w sumie on jest żółty, a nie biały, ale dobra. Ale to ładne, ale no, ej, w ogóle ono chyba jest AI generowane ta woda, bo ona tak wygląda. W sumie te palmy. W sumie nie wiem, czy to źle, że to jest AI, ale... No. <laughs> Ale ładnie to wygląda, więc 10. Dobra, rzeczy. Mamy muszle, mamy jakiś bidon? Wodę. Coś się no, coś do picia. Muszlę kolejną. <clears throat> Leżak, a takie. No a może basic dziewiątka, w sumie ładne rzeczy imo nawet. No to niech będzie dziewiątka w sumie. Zobaczmy animki. Mamy tutaj coś w blasku słońca. Co to jest? No, fajne, ale to jest drogie. O, chyba Courtney to miała. Nie, to Courtney, to nie ta animka. Bo ona ma taką miniaturę. To... A nie wiem, co to jest. Ale w sumie fajne, ale nie będę kupować, bo to drogie jest. O, to jest ładne. No, to mi możecie wysłać i to za VIP z walizą. Będzie nawiązywać do kalendarza wakacyjnego 2025 MSP2.
Tu jakieś torba. No dobra, w sumie takie... No, 9 też. No. Dobra, może 9,5, bo w sumie ładne. O matko. Jezus Maria, loda nawet tu dali. <laughs> No dobra. Dobra. Moda dziewczęca. Mamy tutaj jakiś stroik ciekawy. O, w sumie go weźmy. To jest biały motyw, to będziemy chyba nic zmienione dodawać w sumie. <coughs> Why not w sumie. To jeszcze może będzie fajne. Ja nie wiem, ciekawie to wygląda, bo nie wiem w sumie. Tutaj nie wiem, co to jest, ale to chyba nie będę tego używać. To może, nie wiem, czy to chcę w sumie. Dobra, mogę to dodać. Drugą stronę mamy. O, to jest fajne. O, Michalina online. <laughs> Ciekawe, czy się szczai, że status ma. Omega buty. Ale czy ja nie, ja chcę je białe. <clears throat> Białe chcę buty. Topik. Mamy tu jakieś spodnie w paski, jakieś, ja nie wiem w sumie, czy ja to chcę. Ja można rzeczy Diamonds dodawać do LZ? Nie można, bo można ogólnie wysyłać rzeczy Diamonds, więc dla VIP-ów, więc nie wiem, ogólnie dziwne. Chociaż coś się zmieniło w tej kwestii. Dobra, ja chcę... Nie wiem, jakich ja chcę to kolorach. Jakbym to dała białe całe. Aha, bo to jest jeszcze jeden pasek. Dobra, dodajmy jedne bez paska, drugie z paskiem. No. Bo sobie nie wiem, ciekawie ten pasek wygląda. Aha, tak ze mną pogrywacie. No dobra, to nieważne. Ciekawe w sumie, to jeszcze jest ładne. To torebka też w sumie może być, ale... Ja się robię większości rzeczy tu przecież. Ja nie wiem, co tu robią kapcie, jakby co tu robią w takim motywie kapcie, bo ja nie wiem, po plaży w jakichś kapciach chodzi. Badia, Wona. Ona coś pisała też, Michalina? Nie, ona grafa dała. Wona, bawona, je kartona.
Matko. Tu jest też dosyć fajna strona. To za ten motyw może dziewiątkę damy. Jest taki motyw 9 na 10 cały prawie, nie? Tylko to tło jakoś tak lepiej oceniłam. Pozdrawiam Michalinę również. Michalinę i Wonę Bawonę pozdrawiam, matko. Ej, ta strona jest mega ładna. Mega. Mamy tu też włosy jakieś, o. No to nieźle. Nie no, ładna strona raczej. No to... <coughs> Dobra, za motyw mogę nawet 9,5 dać, bo tylko mi się te kapcie tu nie pasują, jakoś tak odstają. Nie wiem, co tu kapcie robią w takim motywie, więc... Dobra, ej, szybko mega to zrobiłam chyba. Nie wiem, czy ja nie będę jeszcze jednego filmu nagrywać, który w sumie wleci przedtem, bo w sumie nie chciało mi się wcześniej, ale... No dobra, no to bye, widzowie. Dziękuję serdecznie. Ej, czekajcie, co to za Wona Bawona do mnie pisze? To Wona pisze? A, Wona Bawona 3, a takie sprawy. Badia, where are you? Kto do mnie pisze? A to teraz to jest teraz Wona ta. No. Na jedynce. Na motywie. Nie mogę. No dobra, no to... Och, okej. Och, Wona ta życiowa, Jezu. Dobra, widzowie, już idę, nie będę z nimi pisać. Bye, dziękuję serdecznie za oglądanko, do zobaczenia następnym razem, nie wiem kiedy. Na konkursie grafkowym obstawiam, o właśnie, no, dobra, to bye. Bo nie ma zapowiedzi chyba, czy jest? Nie ma. Diamentowa okazja, dodatkowe, no. A idźcie. Ja na plaży 2022? Co to w ogóle? Dobra, ja nie ogarniam. Dobra, bye, wszystkiego dobrego, do zobaczenia następnym razem. Widzimy się niedługo, to bye, wszystkiego dobrego, bye, pa.